Temat przebaczenia nie jest tematem prostym, nie jest tematem łatwym. Wiele osób może powiedzieć, doświadczyłem takiego zła w swoim życiu, że jest mi bardzo trudno przebaczyć. To prawda, że trudno przebaczyć ciężkie doświadczenia, ciężkie rany zadane przez kogoś. Ale można żyć całe życie w takim myśleniu, że jest mi ciężko przebaczyć. Może warto by było powiedzieć: Panie, nie umiem, ale z Tobą mogę. I to tylko dzięki Tobie, dzięki Twojej łasce. Bóg zwraca nam uwagę dzisiaj w Ewangelii na siebie. Skupia naszą uwagę na sobie, bo to On jest źródłem łaski, dobroci i przebaczenia. Myślę, że trudno by było rzeczywiście nam przebaczyć innym osobom, gdyby nie przykład samego Boga, który w swoim Synu ukazuje nam przebaczenie. Jezus oddał za każdego z nas swoje życie i umarł zamiast nas na krzyżu. To myślenie, a także każdorazowe przebaczenie, które otrzymujemy w pokucie, pojednaniu, powinno nas skłaniać do refleksji, skoro Bóg mi jest, skoro Bóg mi przebacza, skoro Bóg jest tak hojny w przebaczeniu, to ja powinienem przebaczać, powinienem się starać przebaczyć. I nie skupiać się, broń Boże, na emocjach i uczuciach, które mi mówią odpłać, dąż do odwetu, ale skupiać się na Bogu. I to jest ta trudność, bo my skupiamy się często na sobie i na naszych emocjach, uczuciach, a nie skupiamy się w tej sytuacji na Bogu. Może warto ostudzić sobie te emocje. Mówi się, czas goi rany. Może potrzebujesz jeszcze czasu, ale pamiętaj, że Bóg jest dobry. Bóg jest dobry. Nawet sobie to powtarzaj. Myślę, że z biegiem czasu Bóg pokaże ci też, jak możesz przebaczyć. I módl się o wewnętrzną wolność w sercu, bo to jest bardzo ważne. Możesz komuś też przebaczyć w sercu. Niekoniecznie musisz od razu spotkać się z nim, podać sobie ręce. Możesz powiedzieć: w imię Jezusa Chrystusa przebaczam tej osobie.
Zdeklarować się, zadeklarować się, wyrazić to ustami, a później czekać na to całkowite doświadczenie przebaczenia. Przebaczenie to jest często też proces. Dlatego, kiedy słyszysz dzisiaj 77, a więc przebaczaj zawsze, to też nie myśl, nie obwiniaj się, że Panie, ja nie umiem. Ale stań w prawdzie wobec Boga i powiedz: tak, Panie, ja nie umiem, ale wierzę, że z Tobą jestem kiedyś w stanie przebaczyć nawet największe zło. Bo chcę wolności. Nie chcę trzymać tej urazy do końca swojego życia. Pomódlmy się dzisiaj wzajemnie za siebie do Ducha Świętego o umiejętność przebaczenia zawsze, a szczególnie pomódlmy się za tych z nas, którym jest ciężko przebaczyć. Duchu Święty, zanurzam w krwi Chrystusa, ale też w Twojej obecności, Duchu Święty, te osoby szczególnie, które mają problem z przebaczeniem, bo przeżyły taką traumę i takie trudne doświadczenie w swoim życiu, że mówią sobie: ja chyba tego nigdy nie przebaczę. Łamiemy, Duchu Święty, w imię Jezusa Chrystusa wszelkie blokady. Proszę, pokazuj tym osobom, jak mają otworzyć się na dar przebaczenia. Rozpocznij w nich proces przebaczenia. Przyjdź, Duchu Święty, i działaj z całą mocą w nas, abyśmy przypominali sobie zawsze, że Ty jesteś hojny w przebaczeniu i do tego przebaczenia nas zapraszasz codziennie i zawsze i wszędzie. Przyjdź, Duchu Święty. Dzisiaj takim aktem strzelistym niech będzie: dzięki Ci, Duchu Święty, za Twoją dobroć. Dzięki Ci, Panie, za dobroć. A w komentarzach możesz napisać jakieś krótkie świadectwo o przebaczeniu, jeżeli doświadczyłeś przebaczenia albo komuś przebaczyłeś. Po prostu uwielbij Boga. Uwielbij Boga. Uwielbiam Cię, Boże, w przebaczeniu, które otrzymałem albo które okazałem, a stało się to tak i tak. Niech Bóg będzie uwielbiony w tych komentarzach, które będą jednym wielkim świadectwem. Jak Bóg jest dobry. Doświadczenia Bożej dobroci życzę Wam szczególnie dzisiaj. Może to jest dzisiaj dzień na to, by komuś przebaczyć. Pomyśl o tym. Trzymajmy się Jezusa i do zobaczenia w kolejnych rozważaniach. Z Panem Bogiem.